Ten rzadki druk dla zafascynowanych postacią Józefa Piłsudskiego to gratka nie lada. Wydana w zaledwie 300 egzemplarzach jednodniówka Piłsudski w Grodzieńszczyźnie, opublikowana przez Związek Strzelecki w Grodnie, była pełną najwyższej czci antologią niezwykle różnorodnych form. Wyborów fragmentów przemówień marszałka, okolicznościowych i patriotycznych wierszy, sprawozdań z wizyt marszałka na Grodzieńszczyźnie, zwłaszcza w Druskiennikach, analiz polityki marszałka wobec Kresów i wielu innych, dla których ciężko znaleźć wspólną płaszczyznę, poza jedną, bezwarunkowym i ekstatycznym wręcz uwielbieniem dla wodza, marszałka, naczelnika. Tak chcieli go widzieć kresowiacy, wdzięczni za politykę marszałka wobec Grodzieńszczyzny. Podkreślić trzeba dobry stan zachowania publikacji, ale też edytorską dbałość autorów o jej jakość. W tym szczególnie urokliwą winietę nawiązującą do wzorów ludowych, w którą wpisano opublikowane teksty. Zapraszamy na stronę
www.atticus.pl.
do działów Pamiętniki podróże, Historia Polski, Kresowiana, Niepodległość oraz Dwudziestolecie międzywojenne.
Zakochaj się w antykwariacie.